Z okazji Halloween, którego jeszcze nie ma, ale zaraz będzie, jesteśmy w Dyniowym Polu Rokitno. Tak wygląda wejście, to tak pięknie wygląda, jest pięknie udekorowane. I wchodzimy. Patrzcie, tutaj jest taka wystawa dyń. Tu jest dosłownie tyle tych dyń. Tutaj są takie zielone, pomarańczowe, różne kolory i wielkości. Patrzcie, jaka fajna dynia. Wow, ja nawet nigdy bym nie uwierzył, że to dynia jest. A tutaj można sobie zrobić zdjęcie. Bardzo ładnie tutaj udekorowali. Zaraz sobie zrobię. Oczywiście jest ławeczka. Tutaj można kupić dynię. Nawet jest huśtawka. Tutaj jest tak pięknie. Bardzo polecam to miejsce. Moja siostra sobie kupi taką dynię. I taką. A ja kupuję sobie taką dynię. Jeszcze znalazłam kilka nietypowych dyń. Jak te. Ta taka zielonkawa jest, albo niebieska. Taka jedna olbrzymia dynia. I druga olbrzymia dynia.
Tak, na pewno.
Jeszcze tutaj jest taka dziwna. Znalazłam też taką. I taką. Jeśli jesteście wielkimi fanami dyń, to bardzo Wam polecam to miejsce. Tutaj są dynie do wyboru, do koloru, są różne wzrosty dyń i jakby to <laughs> będzie raj dla człowieka, który uwielbia dynię. Znalazłam dla siebie jeszcze taką dynię, bo zobaczcie, jak te dwie dynie się tak pięknie prezentują razem i sobie położę w moim pokoju. To będzie tak pięknie wyglądać. Jeśli lubicie dynie, to polecam Wam bardzo to miejsce. Pa!